Siema, siema. BIEGunka Team. Moc. Ostatnio w mediach, nie, nie ostatnio, ale od dłuższego czasu jest modny slogan równouprawnienie. Żeby wszyscy byli równi. Kobiety, mężczyźni, starzy, młodzi, wszyscy mają być równi. Ja oczywiście jestem innego zdania, ale idąc tym tropem, dam przykład sportowy, bo trochę jestem związany z tym tematem. Jestem ciekaw, skoro ma być równouprawnienie, dlaczego w sporcie nie ma równouprawnienia dla wszystkich? Tylko są jakieś kategorie wiekowe, kategorie płciowe. To chyba nie może przejść. W nowomowie to jest chyba niedopuszczalne. Że to jest jakaś dyskryminacja chyba. Jak może na zawodach jakichś tam, na przykład biegowych, być kategoria osobna kobiet i mężczyzn? Moim zdaniem wszyscy, skoro są równi, powinni równo rywalizować. Co wy o tym sądzicie? BIEGunka Team. Moc.